Witam was już w kolejnym vlogu. Zaczynamy pryskanie rzepaków w strip-tillu, który był siany Czajkowskim 3-metrowym, jakiś helikopterek leci. 3-metrowy Czajkowski. Damy sobie napędzik, bo mamy jeszcze na C 6000 litrów. Czekajcie. Ja sobie bardziej wyrównamy. Dobra. Można jechać, bo stój. A więc tak, rzepak ten posiany był przed deszczem. Tutaj mieliśmy rzepak siany, powiedzmy, z różnicą kilku dni, bo przyszły ulewy, jak zaczęliśmy. Powiem wam, rzepak świetnie się prezentuje. W strip-tillu będziemy już, myślę, że w przyszłym roku, jak szef mówił, to będziemy siać cały rzepak w ten sposób. O, jakiś styropian przyleciał, a styropian teraz drogi chyba wezmę do domu. No. Cały rzepak w strip-tillu będziemy siać. Bo powiem wam, wyszedł, no na razie jest super, zobaczymy, jak to się dalej będzie ukazywać. Ale powiem wam, wzrost w porównaniu do siewu tradycyjnego, nazwijmy to zwykłym siewnikiem, to kolosalna różnica. Jak najbardziej na plus dla strip-tillu. O. Walimy odżywką na grzyba, także nie trzeba aż tak dojeżdżać do rogów. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Siany był chyba co 30 cm, tak mi się wydaje. Ale też takiej kolosalnej pewności nie mam. Mam tu dzisiaj do pryśnięcia w sumie ile? 36 hektarów. Mamy godzinę już 15:18, ale tak naprawdę to która by była? 16. No. 16. Tu w sumie stary zegarek, trzeba by było przestawić. No, dzisiaj mamy 31 października, Halloween. Także ja się przebrałem w strój roboczy, powiedzmy, i straszę na polach. Kurczę, gościu tak stanął tą tymi przyczepami, że nie wiem, czy go nie zaczepimy. A tu akurat taki znajomy kosi, co wyciągałem go. John Deere'a z agregatem. Kurczę, już nie pamiętam, co to był za John Deere. Chyba jakaś szóstka nowsza. No jak, stanął na tym, żeby go nie hacnąć, bo będzie lipa. No, także daję dawkę cieczy roboczej 166 litrów, żeby nikt tu za mną nie jeździł. O, odjeżdża.
Dobra. Dzięki. Mądrze chłop pomyślał, mądrze. Mógłbym jechać trójką, ale bez sensu. Na prostych bardziej bym przycisnął. Choć w sumie zaraz trójkę można odpalić w sumie teraz, bo wiatru nie ma. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. Pryskamy na 120 cm od gleby. Kurczę, nie wiem, czy tego nie zmniejszyć, wam powiem. Nie no, od poprzeczki pojedziemy wolniej. To kurde się mgiełka robi. Nagram wam coś jeszcze z naszego dużego kawałka. Trochę się zmniejszył, bo działki zredukowały to, jego powierzchnię. Ale fajny kawałek jest. Z drogi wam coś nagram. Miałem nagrać jeszcze jak tu jechałem. Ale kurczę, miałem kamerkę schowaną na samym dole w torbie. A grzebać, składać ją to też chwila czasu idzie. A na drodze to lepiej się na drodze skupić. Tu może być troszkę słabszy, bo tu mokro było. Jak w zeszłym roku był jęczmień, znaczy w tym roku powiedzmy, ale w zeszłym siany. I się kopałem z szefem, bo tu naprawdę, tu jęczmień jak był siany, to była masakra. Topa goniła w topa. Dojedziemy do słupa. O. Na styk wam powiem, na styk. No i ciulowo, bo mogłem tu bardziej zajechać, ale dobra, nieprzemyślane. Wyłączymy sobie skręt ośki. Będziemy cofać na lustro. Czekajcie, mamy jedynkę, mamy. Tylko bardziej się złamać trzeba. Nic nie jedzie. Dobra. O, taką może jechać.
Gdzie tu mamy wjazd? Ojej, troszkę zjechałem. Kurde, kurde, ajajajajaj. Ale siupa. Siupa fest. Dobra. Załączamy ośkę. Tu jest ten. A, słupa nawet nie tknie. To się nazywa precyzja. A. Dobra, tu sobie cofniemy jeszcze. Okej. Dobra. Skrętną ośkę wyłączymy. Cofamy. Ajajajajaj. Ale lipa, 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 lipa. Słuchajcie, zrobimy sobie inaczej. Tak, tak o. I teraz drugą stronę kółka. I powinno być coś glancus. Dobra. Na automat. Czekajcie, czy ta belka się nie cofnie w ten, nie. Dobra. Bałem się, żeby belka nie walnęła w słup. No, na chwilę zrobimy cięcie i widzimy się potem. No, także zaczęliśmy nasz największy kawałek, jaki tu mamy rzepaku. Nie wiem, ile on może mieć po odjęciu tych działek, co tu są. Ale powiem wam, ma troszkę. Może tu 2 hektary odeszły. I dycha jest. To i tak by było w sumie największe. Jedziemy 10 na godzinę. Wiatru nie ma jak nie było. Będziemy powoli kończyć rzepaki. Później będę wjeżdżał w jęczmienie. Jęczmienie będę traktować opryskiem na chwasty. Może coś jeszcze do tego dorzucimy. Nie wiem jeszcze. Pszenicę też będę jechał niedługo na chwasty. Już mamy opryski.
Także będziemy działać. We wtorek planujemy skończyć kawałek 10-hektarowy kukurydzy, na którym będzie pszenica, od którego będziemy zaczynać. Skosimy go, zostawiamy kukurydzę, temat zamknięty będzie na chwilę obecną. Potem ruszamy z siewem, z uprawą na głęboko pod pszenicę. Właśnie po tej skoszonej kukurydzy pójdzie mulcher. Pójdzie głębosz, pójdzie talerzówka i pójdzie siew. Pszenicę będziemy siać siewnikiem zwykłym, nie strip-tillu. Zboża będziemy siać normalnie. Tak jak wcześniej wspominałem, rzepak będziemy chcieli posiać cały. Dobra, gdzieś my tu mamy skręcać. Tu gdzieś jakoś takoś. Mamy godzinę już w pół do piątej, niby powinna być w pół do szóstej. Ale wiadomo, zmiana czasu. Trzymam 1600 obrotów i ciśniemy powolutku. Zaraz zrobię, myślę, że cięcie. Nagram coś jeszcze z innych pól. Mniejszych, może gdzieś przejazd jeszcze jakiś się trafi, albo traska powrotna. Zobaczymy. Także nagram coś, jak będzie ciemniej. No, jedziemy z przedostatnim kawałkiem. Jeszcze nam tam hektar został i tyle. Także to by było na tyle w tym vlogu. Jeżeli chodzi o opryski rzepaku. Także następne co będzie, to będzie już koszenie albo uprawa. Jak chodzi o vlogi. No. Tu wam jeszcze pokażę, jak wygląda to w nocy wszystko. Później pokażę zestaw z zewnątrz jeszcze.
A więc już koniec, witam Was na mieście, wjeżdżamy do Oławy. Mamy godzinę 19:34, Halloween w pełni. Dzieci chodzą, nie wiem czy tu w Oławie chodzą, ale jak wyjeżdżałem właśnie z miejscowości, w której byłem, to dużo osób chodziło. O, tu jakieś... A nie wiem, czy to dziewczyny się może przebrały, czy nie. Chyba nie. Chyba były normalne. No nieważne. Jedziemy przez most na Jelcz, Jelczański chyba się on zwie, może coś takiego, nie wiem. Ale ja zawsze go sobie kojarzę jako most Jelczański. O, ale gościu ma hulajnogę podświetlaną na zielono. Jak kabinę w Fendzie normalnie. To jest akcja. Powolutku przez miasto. No ktoś rejestrację zgubił. DDZ Dzierżoniowska. Dobra, kończymy tego vlogaska, także trzymajcie się, cześć.